Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Co dzisiaj dobrego? Zobaczcie, jaki piękny boczek przede mną leży. I postaram się z niego coś zrobić. Nie będzie to boczek wędzony. Jest już na moim kanale boczek wędzony, peklowany na sucho. Ten odcinek zapraszam. Bardzo pozytywne komentarze na temat właśnie tego boczku. A dzisiaj zrobimy sobie z tego zacnego boczku pyszną kiełbasę. Kiełbasę z pieprzem. Kiełbasa pieprzowa, boczkowo-pieprzowa, pieprzna, boczkowa, nie wiem jeszcze jak ją nazwę, ale na pewno już wiecie o tym, jeśli widzicie po tytule tego filmu. Taki piękny boczek dostałem, zobaczcie, poprosiłem o taki boczek, aby był mięsny, nie był tłusty. No i taki też dostałem. Tutaj są jeszcze żeberka na nim, jest jeszcze sadło. Sadło, żeberka dzisiaj nie będą potrzebne, wykroję je, same kości, żeber wykroję, zobaczycie za chwileczkę jak to będzie wyglądać. Postaram się z tego uzyskać 6 kg mięsa, 6 kg kiełbasy zrobię. Wiadomo, podczas wędzenia troszeczkę ona straci oraz podczas parzenia, czyli będzie z 5,5 powiedzmy. Ale taki mam plan, a resztę zostawię sobie, zrobię coś innego, taki boczek faszerowany zrobię. Zobaczycie pewnie gdzieś w kolejnych filmach, jak to u mnie wygląda. Zapraszam na film. A więc zobaczcie, tak to wygląda. Trzeba pozbyć się kości, trzeba pozbyć się tego sadła oraz trzeba pozbyć się skóry. Pokażę Wam na jednym lub dwóch przykładach, jak to zrobić. Zobaczcie, sadło mi się przyda do kaszanki, sadło może mi się przydać do pasztetu lub zrobię smarowidło, takie pyszne już robiłem kiedyś, ale jeszcze raz mogę zrobić coś innego. Jakieś inne po prostu. Ale dzisiaj oczywiście zajmiemy się boczkiem, zajmiemy się kiełbasą. Tutaj można sobie tą część odciąć ładnie. Uwaga na paluszki, nóż bardzo jest ostry. I tutaj będą chrząstki, więc trzeba ładnie to rozdzielić. W ogóle to tak, boczuś dzisiaj sobie zapekluję, tylko pokroję go w taką dosyć kostkę, powiedzmy 2 na 2, 3 na 3 i zapekluję go sobie. Dodam 18 gram peklosoli, dam do lodóweczki <clears throat> Dam do lodówki tak, aby mi się ładnie mięsko zapeklowało, a jutro po 20 jakichś 4 godzinkach przyprawimy, pomieszamy, damy w jelita, chwileczkę się osadzi i do wędzenia. Wyjdzie pyszna kiełbaska. Kiedyś już taką robiłem, bardzo dawno temu, nawet nie zdążyłem po prostu nagrać filmu. Jeszcze chyba nawet nie nagrywałem. Nawet nie pamiętam, jakie dawałem przyprawy. Robiłem bez pieprzu. Pieprz był normalny, a tym razem damy pieprz taki, aby był widoczny, czyli takie grube kawały pieprzu, a być może nawet i cały. Tak to wygląda. Musimy pozbyć się chrząstek. Zobaczcie, jak one pięknie odchodzą. Wiem, jest taka specjalna, nie wiem jak to się fachowo nazywa, do wyciągania właśnie takich żeber, ale nie mam. Pomalutku można wyciągnąć. Te kości można obgotować, zupkę na tym zrobić, albo jeśli ktoś ma pieska, podgotować delikatnie. Oczywiście jakąś kapuchę na tym zrobić. Fajnie by było więcej mięsa, ale ja dzisiaj nie będę się z tym bawił, tylko w ten sposób usunę te kości. A więc zobaczcie, tak to właśnie wygląda. <clears throat> Wyjdzie taka dosyć tłusta kiełbasa. Wiecie co, ja chyba w takich gustuję. Trzeba będzie cholesterol zmierzyć. <laughs> Taka właśnie wyjdzie kiełbasa, dosyć tłusta, jak mówię, ale naprawdę będzie pyszna. Boczek sam w sobie jest bardzo pyszny i świetnie smakuje. Ja uwielbiam boczek. Przyprawimy sobie go dzisiaj peklosolą. Mam tutaj 18 gram na każdy kilogram. Wyszło mi niespełna 7 kg.
Należy to porządnie teraz wymieszać, tak aby sól dostała się, sól peklosól dostała się do każdego zakamarka naszego mięsa, do każdego kawałeczka. Damy sobie to do lodówki na około 24 godziny. No i cóż więcej, później to zmielimy. Jeszcze się zastanawiam na dziesiątkę czy na dwunastkę. Zobaczymy. Przyprawimy grubym pieprzem, ziarnami albo lekko tylko ziarnami stłuczonymi, tak aby były bardzo dobrze widoczne w tej kiełbasie. Nadziejemy w jelita i będzie naprawdę pysznie. Wędzimy i oczywiście będziemy parzyć. Parzyć, dlatego że kiełbasa jest tłusta. Jeśli kiełbasy macie tłuste dosyć, jak robicie i są one właśnie i je wędzicie, to proponuję je sparzyć, dlatego że podczas podpiekania wędzarni bardzo dużo Wam może uciec właśnie tego tłuszczyku. Tak to, moi drodzy, wygląda. To za chwilę ląduje w lodówce. No i co, nie będę już przedłużał. To ląduje w lodówce i widzimy się jutro podczas mielenia oraz przyprawiania tego naszego mięsa. A więc witajcie kolejnego dnia. Mięsko zapeklowane, jakieś 20, chyba 19, 20 godzin siedziało sobie w lodówce, peklowało się. Ja mam tutaj jeszcze, zostały mi jelita na pasku wieprzowe 26-28, prawdopodobnie tu będzie 10 metrów. Wyciągamy, namoczymy je i będziemy kiełbasę robić właśnie w takich jelitach. Firma JELUX. Na sklepie internetowym firmy JELUX, Wędkarz 10, macie 10% zniżki, jeśli zdecydujecie się na jakieś zakupy w tymże sklepie. Tak jak mówiłem, trzeba to <clears throat> rozpakować. Te jelita na pasku są w takiej siateczce jeszcze. Ciepła woda. Umyjemy je z soli, przepłuczemy w środku troszkę.
I będą się moczyć. Tak długo od tej chwili, aż pomielę sobie, przyprawię. No i co? No i będziemy dawać w jelita, to wtedy już skończą się moczyć. <laughs> A więc jelita namoczone. Mięsko ładnie pachnie, zobaczcie, tak się prezentuje zapeklowany boczek. I bierzemy się do mielenia. A więc zobaczcie, siteczko. Dzisiaj będziemy mielić tą kiełbaskę na 12. Tak nie za grubo, nie za cienko. Wydaje mi się, że tak w sam raz i będzie dobrze. Włączamy i jedziemy. A więc jak widzicie, pięknie mięsko pomielone, czerwoniutkie. Peklosól już była dana, 18 gram na każdy kilogram. A skoro to ma być kiełbasa boczkowa pieprzowa, czy pieprzna, nie wiem jeszcze jak <laughs> ją nazwę, no to trzeba dać pieprz. Mam tu 2 gramy pieprzu kolorowego na każdy kilogram. Mam tutaj również 1 gram pieprzu takiego zielonego, zobaczcie. Zobaczcie, moi drodzy, mam jeszcze pieprz sichuański, pochodzący z Chin. Bardzo aromatyczny jest, dlatego też dodam go tylko pół grama na kilogram. Zobaczcie, tak on wygląda. Mam nadzieję, że to ładnie widać. Naprawdę ma intensywny bardzo smak i zapach, ale zmielę go w moździerzu, aby wydobyć z niego cały aromat. Zobaczcie, tak on się właśnie prezentuje. I będzie super. Dodamy również 1 gram pieprzu ziołowego.
Dodamy również 1 gram gałki muszkatołowej oraz 1 gram ziela angielskiego. Jak widzicie, sproszkowany. Już nie mogę się doczekać, bo te przyprawy tak niesamowicie pachną, że będzie dobrze. Oczywiście dam jeszcze 1 gram pieprzu, takiego czarnego, normalnego, drobno mielonego. Doleję jeszcze 50 ml wody zimnej na każdy kilogram. No i nie pozostało nam nic innego, jak to porządnie wymieszać. Trzeba to dobrze pomieszać. Nie ma tutaj golonki na przykład, żeby stworzyło nam klej, ale każde mięso się klei. Uwierzcie mi, trzeba go po prostu porządnie rozmasować i porządnie wymieszać. Już się śliczny zapach unosi. Wiecie co, ja jeszcze chyba tutaj dorzucę trochę pieprzu kolorowego, jak i pieprzu tego zielonego, aby on był naprawdę dobrze widoczny, bo to jest kiełbasa boczkowa, pieprzna i ten pieprz powinien być dobrze widoczny. Także dosypiemy jeszcze pieprzu w ziarenkach. A więc dosypuję jeszcze gram pieprzu zielonego oraz gram pieprzu kolorowego. Ucieka mi tu. <laughs> Tak jak już mówiłem, pięknie to pachnie. Jak widzicie, klei się to ładnie już. Kiełbasa będzie bardzo ładna. Zobaczcie, jakie piękne ma kolorki. Mięso właśnie z boczku ma to do siebie, że ma różne kolory, także jak widzicie, pięknie to wygląda. Boczek był dosyć chudy. W sumie taki poprosiłem w sklepie. W miarę chudy, więc kiełbasa wcale nie będzie bardzo tłusta, no ale trochę będzie. Więc będziemy ją parzyć. Nie wiem, czy wspominałem.
A więc tak, moi drodzy, jeszcze farsz przemieszałem porządnie. No i przyszła pora to wszystko ładnie teraz nadziać na jelita. Jelita się również wymoczyły. Tutaj sobie zawiążę guza z jednej strony. Nie będę bardzo mocno nadziewał, gdyż będę robił niewielkie odcinki kiełbas. Takie powiedzmy z 30 cm myślę. No i co? No i tak to wygląda. No i jedziemy. Jak zbiera Wam się powietrze, uderzyć, jak widzicie, ładnie znika. No więc zobaczcie, tak to wygląda. Kiełbaska nadziana. Teraz będę robił, aj, za mocno jednak troszeczkę nabiłem, ale może się nie rozerwie. Takie odcinki porobię. Nie będę już przedłużał filmu. Kiełbasa pójdzie na półtorej godzinki mniej więcej do takiego osadzenia się, nabierze troszeczkę temperatury pokojowej, <clears throat> a później daję ją do wędzarni. Wędzarni się dosuszy jak trzeba. Będzie się wędzić razem z całą nogą świńską, z szynką weselną. Na odcinek oczywiście serdecznie zapraszam. Nie wiem, albo przed, albo po tej kiełbasie będzie. Także moi drodzy, tak to wygląda i widzimy się przy wędzarni, jak już kiełbasa się osadzi i będę ją wieszał do osuszenia się dokładnego w wędzarni.
A więc zobaczcie, temperaturę ustawiłem na 45 stopni. Tyle co włożyłem kiełbaski. Zobaczcie, jakie piękne. Jeszcze są mokre. Oczywiście jeszcze są mokre. Ale powolutku, powolutku będą schnąć. Myślę, że z godzinkę i będzie dobrze. Tu jest właśnie ta nóżka, później Wam też również pokażę. Nóżka trochę dłużej była, już jest prawie że sucha. No i tak to wygląda. Osuszy się ładnie, włączymy dym i wędzimy kiełbasy do ładnego koloru, a nogę też oczywiście do ładnego koloru. Tak to wygląda. A więc zobaczcie, tak to się prezentuje. Kiełbaska już jest suchutka. Tak samo nóżka sucha, ciepła w dotyku. Trzeba podotykać sobie, zobaczyć, czy jest ciepła. Wtedy trzeba, już Wam pokazuję. Mam nadzieję, że to będzie widać. Zamykamy daszek. Dymogenerator zasypany zrębkami bukowo-olchowymi od firmy JELUX oczywiście. Tak to się prezentuje. Tutaj temperatura idzie na 55 stopni. Ładnie, pięknie podpalamy dymogenerator. Włączamy oczywiście pompeczkę. Chodzi, chodzi. <clears throat> Jeszcze z drugiej strony. Tak to wygląda. <clears throat> I będzie się wędzić tak długo, aż kiełbasa będzie ładna. Tak jak Wam mówiłem, kiełbasę będę dopiekał, dlatego że jest dosyć tłusta. Nie chcę, żeby mi kiełbasę będę, przepraszam, parzył. Nie chcę, żeby mi coś tam z niej uciekło, bo jest bardzo tłusta. Szynkę też będziemy parzyć. Oczywiście pokażę Wam co i jak. I już się fajnie dymi, zobaczcie. Także Także dymimy. Za 2 godziny się włączę, pokażę Wam, jak to wygląda. A więc, moi drodzy, minęło 2 godziny odkąd wrzuciłem to mięsko do wędzenia. Zobaczcie. Kiełbaska, jaka ładna. Piękna. Jeszcze z godzinę, z półtorej posiedzi i będziemy ją parzyć, tak jak mówiłem. No i co? No i tak to właśnie wygląda. Jaka piękna. No a tutaj jest nóżka. Nóżka też już nabiera kolorów. Super, widzimy się za jakieś półtorej godzinki. A więc tak, kiełbaska 3,5 godzinki już jest w wędzarni, ma bardzo ładny kolor. Czas na parzenie. Woda 80 jakieś stopni. Nie będziemy tej granicy przekraczać i wrzucamy kiełbachę, aby ją po prostu sparzyć. Zobaczcie. Mam nadzieję, że to ładnie widać. Tak się prezentuje. Ładna, nie? Ja sobie ją tutaj porozcinałem, wtedy mi łatwiej będzie ją. Biorę jedną sondę, wciskam ją tutaj ładnie w środek. Zobaczcie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że to widać ładnie. Tak to wygląda. Słuchajcie, jest już ciemno, nie będę tutaj przedłużał i tak dalej. Do środka dojdzie temperatura jakieś 72-73 stopnie. To jest boczek, więc 73. Tak, aby była dobrze sparzona. Zanurzę ją w zimnej wodzie. Mam tutaj pojemnik, oczywiście, do którego sobie zimnej wody naleję. Jak się sparzy, wyciągnę do pojemnika, odwieszę z powrotem na drążki, powieszę tutaj na zewnątrz. No i jutro rano będziemy się widzieć, pokażę Wam co i jak, jak to wygląda, jak to smakuje. Ja na pewno za chwilę jeszcze na ciepło spróbuję i tak dalej, a może Wam pokażę. Zobaczymy. Widzimy się rano prawdopodobnie. A więc witajcie kolejnego dnia. Zobaczcie, mam nadzieję, że ładnie ją widać, bo ładnie, naprawdę pięknie wygląda. Kiełbasa boczkowa z pieprzem. Naprawdę przepyszna kiełbasa i o dziwo wcale nie wyszła taka tłusta, jak mi się wydawało na początku, że wyjdzie.
Ale jest piękna. Po sparzeniu fajna, delikatna, mięsko ładnie się doparzyło, super. Zaraz ukroimy, spróbujemy, jakżeż ona zacnie smakuje. A więc zobaczcie teraz jeszcze z bliska. Tak się ona prezentuje. Kiełbasa boczkowa z pieprzem, super, bardzo pyszna, bo już próbowałem, ale za chwilę Wam powiem, jakie są moje odczucia. A więc nadeszła wielkopomna chwila spróbować tej zacnej kiełbaski. Co mogę powiedzieć? Galaretka się przybija. Nie wymieszałem jej tam jakoś, jej tak jakoś konkretnie, porządnie, więc galaretka się będzie przebijać. Gdzieś tam są miejsca, są wolne struktury, gdzie było powietrze. Powiem Wam, że pewnie wiecie, jak boczek smakuje, taki normalnie, tradycyjnie uwędzony i sparzony, bądź podpiekany w wędzarni. I ta kiełbasa ma taki boczkowy, fajny, delikatny smak. Oraz oczywiście czuć wyraźnie taka pikanteria, bardzo delikatna pikanteria tego pieprzu. Bo tego pieprzu było dosyć sporo, więc czuć może nie jakoś wyraźnie, ale jeśli trafi się na ziarno pieprzu, to czuć wyraźnie. Naprawdę pyszna. Mam katar, także nie powiem Wam jak zapach tej kiełbasy, ale na pewno fajnie i super. 18 gram peklosoli to jest bardzo dobra dawka. Co ja mogę więcej powiedzieć? Kiełbasa pięknie wygląda, super smakuje. Bardzo prosta w wykonaniu, bo tylko z jednego gatunku mięsa. Nie trzeba chodzić po sklepach i szukać. Jak Wam się filmik podoba, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Wpadnijcie proszę na tą grupę na Facebooku. No i cóż, życzę kolejnych pysznych filmów na moim kanale Wam, abyście mogli pooglądać. Oczywiście będzie jeszcze coś trochę, a jak pogoda się wyklaruje, to pojedziemy na ryby. Piszcie koniecznie w komentarzu, kto z Was ogląda moje filmy wędkarskie, jak i kulinarne.
Będę bardzo wdzięczny. Nie przeciągajmy. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Hej.